Katarzyna Cichopek żegna Emiliana \Mistrzu, odpocznij teraz, \. 26 grudnia zmarł Emilian Kamiński. Wiadomość o śmierci 70-latka zasmuciła środowisko aktorskie oraz publiczność. Wiele osób podkreślało, że Kamiński, oprócz talentu, miał też rzadko spotykaną serdeczność i otwartość na drugiego człowieka. Swoją śmiercią owdowił Justynę Sieńczyłło. Teresa Lipowska pożegnała Emiliana Kamińskiego na antenie TVP. Dla Justyny, jego żony, to będzie jakiś szok. Emilian Kamiński miał na koncie ponad setkę ról, od lat kierował też prywatnym teatrem Kamienice w Warszawie. To tam występowała m.in. Katarzyna Cichopek, na co dzień aktorka serialowa, która chciała spróbować swoich sił na scenie. Umożliwił jej to właśnie Kamiński, co do dzisiaj wzrusza Katarzynę. Poświęciła zmarłemu osobny post na Instagramie. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Kochany panie Emilianie, takiego będę pana pamiętać. Uśmiechniętego, sypiącego kawałami jak z rękawa. Szarmanckiego, z otwartym umysłem i sercem, wzrusza się Cichopek. Uwielbiałam każde nasze spotkanie na planie, gdzie wymienialiśmy się żartami, rozmawialiśmy o życiu, teatrze. Wiele panu zawdzięczam. Jak wynika z jej opisu, ostatni raz widzieli się w październiku. Nie spodziewałam się, że nasze październikowe spotkanie na planie będzie naszym ostatnim. Cieszę się, że wtedy zaśpiewał pan dla nas. I będę pana pamiętać z gitarą w ręce, wspomina Katarzyna. Serce mi dziś pękło. Wyrazy współczucia dla całej rodziny. Mistrzu, odpocznij teraz.